Libera interesowała nanotechnologia medyczna, czyli urządzenia tak małe, że mogłyby pływać w ludzkiej krwi. Już w dwa tysiące czwartym roku wynalazł krzemowe nanodruciki, które wykrywają wirusy. Jednak jego głównym celem było stworzenie wstrzykiwanego interfejsu do bezprzewodowej komunikacji ludzkiego mózgu z komputerem. Coś jak słynny Neuralink Elona Muska, tylko lepszy, bo nie trzeba wiercić dziury w głowie. Charles Lieber stworzył elastyczną siatkę z tak zwanych nanoprzewodów, które po wstrzyknięciu miałyby dotrzeć przez krew do mózgu i dopiero tam, na miejscu, utworzyć gotową strukturę. Taka nanosiatka mogłaby między innymi pozwolić człowiekowi połączyć się z komputerem. Jednak nie tylko mózg mógł być celem takiej operacji. Nanoprzewody Libera mogły integrować się z innymi organami, jak na przykład serce, i monitorować organizm od środka.
This method can help answer key questions in the field of neuroscience.
Spójrzmy teraz na oficjalne strony internetowe grupy Charlesa Liebera i jego sponsorów. Oto jak sami opisują swoją działalność. Oto cytaty. Przesuwamy granice w projektowaniu, syntezie i montażu materiałów nanoskali do wykorzystania na styku biologii i medycyny. Jesteśmy pionierami na styku nanoelektroniki i nauk przyrodniczych, od czujników do wykrywania chorób w czasie rzeczywistym do rozwoju nowych komórek cyborgów i hybrydowych tkanek unerwionych nanoelektroniką. Koncentrujemy się na nowatorskim podejściu do integracji elektroniki w mózgu i innych obszarach układu nerwowego, które polega na nieinwazyjnym dostarczeniu za pomocą strzykawki elektroniki w postaci siatki przypominającej sieć neuronową do wybranych regionów mózgu. Spójrzmy teraz na kilka artykułów, którymi na swojej stronie chwali się grupa Libera. Oto tytuły. The Future of Mind Control, czyli przyszłość kontroli umysłu. Ludzie udoskonaleni przez maszyny już blisko, ponieważ naukowcy opracowali maleńkie, skalowalne nanoczujniki. Czujniki działają pod przykrywką, aby przechytrzyć ludzki mózg. Bioelektronika zwiastuje cyborga. Czy tranzystory grafenowe mogą stać się elektronicznymi bioczujnikami? Widzimy więc, że Lieber i jego współpracownicy od wielu lat pracowali nad technologią, która może zmieniać ludzi w bioroboty. Co ciekawe, z wykorzystaniem grafenu. Ale nie tylko. W dwa tysiące jedenastym roku Lieber był jednym z naukowców, którzy opatentowali metodę sekwencjonowania D N A za pomocą grafenu. A teraz spójrzmy, z kim między innymi współpracował Lieber. Z Robertem Langerem, współzałożycielem dobrze znanej firmy Moderna. Oto ich wspólne zdjęcie. Robert Langer z Moderny to ten pierwszy od prawej. Nad czym razem pracowali? Czytamy z oficjalnego dokumentu. Naukowcy po raz pierwszy stworzyli rodzaj tkanki cyborga poprzez osadzenie trójwymiarowej sieci funkcjonalnych, biokompatybilnych nanoprzewodników w zmodyfikowanych tkankach ludzkich. Lieber i Langer ogłosili, że w końcu udało im się stworzyć taki rodzaj nanoelektroniki, której organizm nie odrzuca.
There are new, what I'll call genetic drugs, drugs like uh, S I R N A that can turn genes off, or D N A or m R N A that could, say, turn genes on.
Jak informuje strona Charlesa Liebera, jednym ze sponsorów jego pracy poza Harvardem i Uniwersytetem w Wuhan jest DARPA, amerykańska agencja wojskowa do spraw nowoczesnych technologii.
DARPA finansowała też pracę Roberta Langera i Moderny w celu wynalezienia wciskanej obecnie wazeliny. Ta sama DARPA w dwa tysiące osiemnastym roku uruchomiła program naukowy pod nazwą N trzy, czyli niechirurgiczna neurotechnologia nowej generacji. Celem programu jest oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, stworzenie interfejsu mózg-maszyna bez konieczności operacji chirurgicznych. Wracając do Charlesa Liebera, chociaż nie był wirusologiem, to jednak interesował się wirusami, a dokładnie tym, w jaki sposób pokonują naturalną barierę i dostają się do mózgu. Dlatego w dwa tysiące osiemnastym roku badał, w jaki sposób wirus wenezuelskiego końskiego zapalenia mózgu przenika przez barierę krew-mózg, której nie potrafiła skutecznie pokonać jego technologia. I na koniec taka jeszcze koincydencja. Jak wynika z badań opublikowanych niedawno przez naukowców z San Diego, nawet niewielkie, ale przewlekłe, ciągłe niedotlenienie powoduje zaburzenia właśnie bariery krew-mózg.
And you see, the difference of this fourth uh, industrial revolution is it doesn't change what you are doing.
Czwarta rewolucja przemysłowa zmieni nie tylko to, co robisz, ale także to, kim jesteś.
It changes you. If you take a genetic editing, uh, just as an example, it's you who are changed.
Na przykład jeśli przyjmiesz preparat inżynierii genetycznej. On zmieni ciebie, twoją tożsamość.
And of course, it has a big impact on your identity.
Wiąże się to też z pewnymi zagrożeniami.
Possibilities that have to be careful about. You know, when you begin to begin to do that kind of gene editing, some people worry that you are changing what it means to be human.
Niektórzy martwią się, że taka edycja genów zmieni samą definicję człowieka.
The fourth industrial revolution will impact our lives completely.
Czwarta rewolucja przemysłowa całkowicie zmieni nasze życie.
It will not only change how we communicate, how we produce, how we consume.
Nie tylko to, jak się komunikujemy, jak produkujemy i konsumujemy.
It will change actually us, our own identity.
Ona zmieni też nas samych, naszą własną tożsamość.
You know, this revolution will come at a breathtaking speed.
Cały ten proces odbędzie się z zawrotną szybkością jak tsunami.
It will be like a tsunami. And actually, it's not just a digital revolution.
To będzie ewolucja nie tylko cyfrowa, ale też poprzez nanotechnologię fizyczna i biologiczna.
It's digital, of course, physical, it's nanotechnology, but it's also biological.